Patty, jak czujesz się przed swoją pierwszą przejażdżką takim luksusowym samochodem?
Zmieszana.
Czemu? Przecież nie jest źle. Ty lubisz manualne skrzynie biegów. Patrz.
Najbardziej.
Jeden toj-toj i drugi toj-toj. Pięknie.
Znaczy plus taki, że się tu mieszczę, nie? W Trabancie się na przykład nie mieszczę i w Maluchu.
Jak, podoba ci się już?
<laughs> Już mam stresa. Okej.
Jak się naciska pedały?
Mocno. <laughs>
A umiesz stacyjką z drugiej strony?
Tak dziwnie jakoś. Działa. Jest plus.
Dobra, zapal światła.
Czekaj, to będzie tu?
Tak, bardzo dobrze.
Okej. O, pajączka można pogłaskać? Nie, nie lubię pajączków. Pytanie kolejne, jak tu jest wsteczny?
Obok jedynki.
Obok, czyli...
Tak.
I powinien być, tak?
Tak. Pamiętaj, że działa bardzo dobrze wspomaganie kierownicy. Żwawy, nie? Zobacz, jak hamulce hamują.
Uuu! <laughs>
Za dużo gazu.
Ja go tylko nacisłam trójkę. O Boże! Gdzie jechać?
W lewo, tak jak przyjechaliśmy, nie?
Okej.
Włącz mryk, mryk. Gazu praktycznie nie dotykasz jak ten, nie?
Jakie to małe. Aha. Dobra.
Jak wiesz, jak se jedziesz to dopiero. Tak to się wkręca.
O Boże, te hamulce są straszne!
No i puść powoli sprzęgło.
Jako...
I gazu i jedziesz. No.
<laughs> Ja pitole.
Jedź prosto. No i daj trójeczkę i jedziemy, nie?
A po co?
No na trójeczce to prawie z lekkim gazem i tylko...
O, dobra.
Aż nawet nie kopci już tak bardzo, nie?
Widać ten strach w oczach?
Chyba tak. Wydaje mi się, że tu powinna być większa stabilizacja obrazu. O, czekaj, jak daj mi troszeczkę więcej gazu. O, dobra. Nie, nie, bo myślałem, że tak szarpie, że coś się zepsuło, ale nie.
To ja.
Tak. Sprzęgło jak coś nie dotykaj, bo tu bardzo łatwo jest sprzęgło spalić. Teraz możesz już tego wrzucić na luz i tam do tego skrzyżowania, żeby się dotulał na luzie. Sprzęgło, nie?
To tak chodzi, że ja nie wiem, co jest teraz wrzucone.
No i chyba... No zobacz, spróbuj se, o. Jest luz, widzisz?
O, okej.
Dało radę, nie? Nie jest tak źle.
Mam tylko jeszcze większe oczy niż zwykle.
Nie, zdaje ci się. Patrz, widzisz? Osłona przeciwsłoneczna. Jak w luksusowych samochodach.
Wypas. Super.
Patrz, lusterko możesz mieć, jak sobie włożysz szkiełko. No, same plusy, nie? No dobra, już hamuj tak mocno.
To był hamulec do dechy.
Tak. Dobra, i tam sobie do skrzyżowania powoli doturlaj się jeszcze. Nie, to puść go hamulec i on powinien tak.
O, teraz stoi i ty teraz siadasz.
I teraz ja jadę, bo ty już masz dość, tak?
Tak. Czekaj, co teraz zrobić, żeby on nie wjechał?
Ty patrz, pasy mają napis DDR i są z boku odpinane.
Ty.
Żeby on stał, to... A czekaj, a stoi? Jak puścisz go z hamulca?
No tak prawie. Teraz będzie chodził.
Dobra, to wysiądź.
Nie wiem, czy będzie działać.
Nie działa. Wysiadaj na spokojnie, przecież gdzie on ci ucieknie? No dawaj. No ruchy, ruchy. No, uciekaj. No i pyk, pyk, widzisz, widzisz, nie.
Jezu.
Nie masz takiej pewności siebie w takich klasycznych pojazdach. W klasycznej motoryzacji. Patrz, widzisz? Pyk. I jedziemy! Pa! Widzisz i patrz jak ładnie. Sunie sobie.
Ja nadal mam takie wielkie oczy.
Czwóreczka, 60 na godzinę. I zabudowany, niezabudowany, ci nie straszny.
Tak to jest, jak człowiek Mercedesami jeździ.
Patrz.
Nie umie w takie inne auta.
Jakie inne auta? Co, skrzynia cię pokonała? Patrz, 60 na godzinę na czwartym biegu.
Nie, no i...
I co? Piąty jest potrzebny? Po co to komu? Wiedzieli, że nie będzie można jeździć szybciej. Cztery biegi wystarczają. Patrz, temperatura jest w normie. Paliwo jeszcze jakieś jest. Szkoda, że ekonomizer nie działa. 18 km nim zrobiłem już.
No ale to wciepywanie biegów to jest takie troszkę jakbyś mieszał w misce, nie?
Gdzie ty się nie znasz na dobrej konstrukcji niemieckiej? Wszystko musisz do tych biedadesów porównywać. Za normalną motoryzację byś się kupił. Kupiłabyś sobie i byś jeździła normalną motoryzacją.
A co to jest normalna motoryzacja?
Zobacz. Ja tym chcę jeździć na co dzień.
No to powodzenia. <laughs>
Czteroosobową rodzinę będę woził.
Nad morze.
Tak. Pod warunkiem, że pojedzie w bus serwisowo-techniczny obok. <laughs> Z klimatyzacją. I co? 60 na godzinę i co? I se pyrka.
Per, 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 per.
Tu jeszcze jest jakoś to wolne koło, tylko że ja nie umiem, nie wiem, jak się go używa. To jest coś, że jak odpuszczasz napęd, znaczy pedał gazu, to napęd się rozłącza, ale nie wiem, na jakiej zasadzie to działa.
Ale w ogóle...
Trzeba to sprawdzić.
To chciałam zauważyć, że fajne schowki są.
Pojemne. Tylko wydaje mi się, że woda do nich wlatuje.
Ale miejsca na nogi za to nie bardzo. W sensie na tej szerokości to nie, bo tu koło jest, to jest niewygodnie. Musiałabym zrobić tak, a wtedy już jestem prawie przy pedałach.
Pokażę ci sztuczkę, pa. Pstryk i powietrze leci do środka.
Wow.
A, można być nawet ciepło w kabinie.
<laughs>
To nie jest tak jak w maluchu, że nie ma takich bajerów. Wiesz, to jest 85 rok. Weź sobie go porównaj na przykład do takiego Mercedesa 126, który był starszy. I co? Aha.
I to versus to. Jakby...
Tak.
O.
Przecież wiadomo, że Wartburg jest lepszy.
Okej, to ja kończę ten film.